Tam pieszczoty oralne, analne, ale...
<laughs> Spierdalam stąd. Idę z tych omegli, gościu. Idę stąd w chuj. Ja pierdolę. O chuju złoty, co się dzieje? Wypierdalam z tego omegle, stary. Od razu widać, że koleś jakiś ciepły był, kurwa, w szaliku, chuj wie co. Nie no, gościu, dym jak chuj.
Бочка бас колбасит соло. Бочка бас колбасит соло. Бочка бас колбасит соло.
O, witam serdecznie.
Witam, co tam?
No co tam z tobą się dzieje? <laughs> Nie no, żartuję. Co porabiasz, mój drogi?
Siedzę sobie, świruję pawiana.
Wiesz, powiada.
No pewnie.
A powiedz mi, czym się tak zajmujesz w sumie?
Czym?
Czym się zajmujesz?
Informatyką.
Informatyką mówisz.
No.
Ale to co, na jakim poziomie już jesteś, nie wiem, studia, czy technikum, czy coś takiego?
Nie no, tak prywatnie. C plus plus, Java.
Kurde, szanuję w opór, nie?
A...
Powiem ci szczerze, napierdalałem trochę C plus plus, jakieś tam minimalne podstawy.
No.
Ostatnio nawet trochę się pobawiłem w taki, nie wiem, czy znasz taki programik graficzny Żółw, no. To ponapieprzałem sobie, emulator ściągnąłem. Fajna sprawa, <laughs> szczerze mówiąc.
<laughs> A ile masz lat?
No, ale szanuję. <clears throat> Mój drogi, dziewiętnaście mam.
O kurde. To dużo, stary.
No kurwa, jestem strasznie stary, już wiem.
Ja mam szesnaście.
No a wyglądam to i żalem, muszę ci powiedzieć, no.
Tak?
<clears throat>
Na ile, tak szczerze?
Nie wiem, tak szczerze jak miałem ocenić, to, to właśnie takie jakieś dziewiętnaście, no.
Mhm. To spoko.
No, to, to w sumie... W sumie, ile ty jesteś tym...
A skąd jesteś?
Powiem ci tak, no, oryginalnie to jestem z Mazur, chłop, ale teraz mieszkam trochę w Trójmieście, także...
Aha, ja jestem z Sopotu.
O, stary, to jak Gdańsk, Polibuda, pozdrawiam serdecznie, mój drogi.
<laughs>
Akademik, D S dwa, wbijaj tutaj serdecznie, spokojnie.
Wbijać do ciebie?
No, słuchaj, jakoś tę wódeczkę zaraz ogarniemy.
Spoko, stary. Lubisz nawalić się trochę?
Jakąś... Powiem ci szczerze, że nie bardzo mogę, bo, bo jestem troszeczkę chory pod tym względem, no nie mogę tam za dużo pić.
Aha.
A, ale nie ukrywam, że no jakieś tam kieliszeczek jakiejś dobrej wódeczki jak jest, albo jakieś winko konkretniejsze, to, to lubię, no.
To ładnie. A ty, gościu, przystojniak jesteś.
No dziękuję. Nawet w sumie nie musisz tego mówić, bo dobrze o tym wiem, no ale dzięki, dzięki, miło mi się zrobiło nawet.
Nie chciałbyś się spotkać na jakieś piwko?
No powiem ci szczerze, że nie bardzo, nie bardzo, no.
Nie jesteś gejem?
No niestety nie.
A puknąłbym cię.
Znaczy, nie wiem, czy jestem, może tak, może nie, nie wiem do końca, no.
Nie chcesz spróbować?
No powiem ci, już miałem dzisiaj nawet trochę propozycję tutaj od znajomego z akademiczka na jakiś
Mam wyjebane we wszystko. Robię co chcę, gdzie chcę. Nie ma na mnie kozaka, więc zamknij pizdę. Nie pierdol mi głupot, bo ja wiem, na co mnie stać. Rozpierdoliłbym ci łeb. Kurwa, logika, taktyka.